Cześć, witajcie w kolejnym odcinku F W A. W końcu, w końcu, w końcu po przerwie jestem już z wami, aż wędkarski skurcz się ciśnie na twarz, bo mogę w końcu porozmawiać a, z moimi widzami. Oczywiście ta przerwa, która była, to była przerwa zamierzona i zaraz sobie porozmawiamy o tym, dlaczego tak wyszło, kiedy ta przerwa się skończy, co was czeka w najbliższym czasie. No i oczywiście usłyszycie e, o wynikach konkursu na pięćdziesiąt tysięcy subów. Zacznijmy od tego, że moja praca jest niesamowita. No co tu mogę dużo powiedzieć? Łowię ryby, kręcę filmy, gadam z wędkarzami praktycznie od rana do wieczora. Żyć, nie umierać. Bardzo długo pracowałem na to, żeby być w tym miejscu, bardzo długo pracowałem na to, żeby móc robić to, co robię. Bardzo, bardzo, bardzo mocno wy mi w tym pomogliście. Prawdę mówiąc, gdyby nie wy, to na, na pewno nie dałbym sobie rady. Także dziękuję wam raz jeszcze i w żadnym wypadku nie chcę powiedzieć, że żałuję, że jestem w tym miejscu. W żadnym wypadku nie chcę powiedzieć, że zamieniłbym tą pracę na jakąkolwiek inną. Natomiast to też nie jest tak, że wstaję o jedenastej, idę na rybki, <laughs> złowię coś czy nie złowię, to wracam do domu w piętnaście minut, montuję odcinek, wrzucam na internet i liczę dolary w międzyczasie, rozmawiając gdzieś tam z wędkarzami o tym, jak biorą płoteczki akurat o tej porze roku. Jest tej pracy naprawdę sporo, to nie jest ciężka fizyczna praca, chociaż i takiej nie brakuje, bo często to są długie podróże, noszenie statywów, kamer i tak dalej. Każdy doskonale wie, kto wkręci odcinki trochę, trochę więcej niż mniej, to wie, że zawsze ta jedna dodatkowa ciężka torba, jakiś statyw na bark, to, to musi być z tobą, trzeba to przestawiać, układać i tak dalej. Nic strasznego, ale jednak trochę tej fizycznej pracy również jest. Natomiast ogólnie jest to praca bardzo kreatywna. Skoro kreatywna, to człowiek jest non-stop na bardzo wysokich obrotach. Oczywiście moje odcinki nie polegają na tym, że siedzę w domu przez dwa tygodnie, rozpisuję scenariusz tego, jak to zrobić, żeby z takiej płoteczki nagrać dwudziestominutowy ciekawy odcinek, bo to zupełnie nie o to chodzi. Scenariusz pisze Posejdon, scenariusz piszą ryby i tak jest i tak będzie zawsze na moim kanale. To jest dla mnie mega, mega ważne. Natomiast mimo wszystko cały czas trzeba myśleć o tym fajniejszym ujęciu, o może nowej wodzie, o tym, jak to zrobić, żeby za grosze gdzieś spróbować wyjechać, nagrać, nagrać dla Was nowy content, a w międzyczasie masa pomysłów, które przychodzą mi do głowy gdzieś tam, jakby rozwinąć to F W A, może w końcu jakieś fajne rzeczy dla Was też zrobić, o których na razie Wam nie mogę powiedzieć, ale już wkrótce wszystkiego się dowiecie. Także non-stop człowiek jest na dosyć wysokich obrotach, takie dosyć intensywne życie, mimo tego, że to nudne wędkarstwo. Także prawdę mówiąc, potrzebowałem tej przerwy i kiedy okazało się, że nie zapowiada się, żebym mógł w najbliższym czasie połowić na lodzie, to do świąt usiadłem z taką myślą, że okej, przerwa, chociaż chwilę, chociaż tydzień, chociaż dwa tygodnie, odcinam się od tego, odpoczywam, relaksuję, czekam, pojawi się opcja na łowienie, pojawi się e, sezon, trochę bardziej się to rozkręci, ruszam wtedy na maksa e, do działania. I tak też się stało, odpocząłem, zrelaksowałem się, wymyśliłem kilka kolejnych fajnych rzeczy, a teraz bierzemy się z powrotem Do ciężkiej e, pracy. I zacznę chyba od tego, wracając do podziękowań dla Was, że już niedługo ruszam na pierwszy wyjazd dzięki Patronite. Patronite odświeżyłem jakiś czas temu, zmieniłem progi, ustaliłem je bardzo konkretnie, po prostu po to, żeby przynajmniej raz w miesiącu wyskoczyć na zupełnie nowe łowisko i nagrać dla Was chociaż jeden w miesiącu film z wyjazdów. Próg nie został osiągnięty, ale nie ma znaczenia, zebrało się troszkę pieniążków i jestem w stanie nagrać dla Was taki odcinek i dziękuję Wam mega, mega mocno za to, dlatego że udało się dopaść bardzo fajny kontakt i ruszam już niedługo na gatunek, którego prawdę mówiąc na oczy, na żywo nie widziałem jeszcze, nigdy nie holowałem, nigdy nie łowiłem, nigdy nawet nie myślałem, że tutaj gdzieś w okolicy, bo będę łowił tą rybę w Polsce, że w ogóle da się złapać jeszcze tą rybę, także jestem, jestem w szoku, jestem mega zadowolony i to już w najbliższym czasie. Nie chcę Wam zdradzać konkretnie kiedy, dlatego że bardzo dużo zależy od tego, jaka będzie pogoda. To jest łowienie w takim miejscu, gdzie pogoda odgrywa gigantyczne znaczenie. Jeżeli nie będzie sprzyjać, to po prostu będzie trzeba czekać kolejny dzień i kolejny, także poczekamy na fajną pogodę, ale myślę, że to będzie w okolicach połowy stycznia. Myślę, że nie później, wtedy ruszam nad wodę. Na pewno wszyscy się dowiecie, jakie ryby, na pewno wszyscy oczywiście za darmo zobaczycie ten odcinek, ale patroni z racji tego, że to dzięki nim zobaczą ten odcinek oczywiście szybciej. Jeżeli chodzi o konkurs, to muszę przyznać, że jestem troszkę zawiedziony, dlatego że zawsze staram się robić konkursy w taki sposób, żeby każdy z Was miał taką samą szansę. Żeby to nie miało znaczenia, czy macie trzynaście lat, czy trzydzieści, czy siedemdziesiąt, czy oglądacie mój kanał od początku, czy dopiero zaczynacie oglądać, czy śledzicie każdy mój post, czy nie. Staram się, żeby każdy miał równe szanse, żeby to nie polegało na tym, żeby zbierać lajki, prosić ludzi, udostępniać to gdzieś jak najdalej, tylko po prostu chodzi o waszą kreatywność, o to, żebyście się po prostu postarali, o to, żeby ten konkurs wygrać. I zasady tego konkursu są banalnie proste, są powiedziane na filmie, rozpisane w opisie. No i pierwsza rzecz, która mnie tak troszkę zawiodła, że no nie czytacie nawet tych kilku zdań. Na filmie konkursowym mówię wyraźnie, żeby napisać komentarz pod filmem, który najbardziej Wam się podobał, pod filmem, który Wy wybraliście, a pod filmem konkursowym jest dwieście dwadzieścia komentarzy, z tego dwieście to są komentarze do konkursu. Ja wiem, jak to działa, że ktoś się pomyli, napisze pod filmem, wy zobaczycie, że ktoś napisał, to ja też napiszę na wszelki wypadek, a potem pojawia się pięć takich komentarzy, to ludzie myślą, że skoro ci tak napisali, to znaczy, że tak jest dobrze i też piszą, nie czytają tego i jeszcze <laughs> więcej piszą i tak to się wszystko namnaża. Ach, i potem wychodzi tak, że połowa przynajmniej komentarzy, które napisaliście, w ogóle nie będzie brała udziału w konkursie.
To nie chodzi o to, że będę was teraz karał, to nie chodzi o to, że będę na was krzyczał, to nie chodzi o to, że już nie będzie więcej konkursów, ale no jednak, kurczę, chłopaki, dziewczyny, Ace chce wam za darmo, dosłownie za darmo, za parę zdań pod filmem rozdać sprzęt za kilkaset złotych. Nie czytacie nawet kilku zdań regulaminu. I tak jak mówiłem, są konkursy, gdzie zwycięzców jest mi wybrać wybitnie ciężko. Tak tutaj oczywiście było sporo naprawdę fajnych komentarzy, za które wam bardzo, bardzo dziękuję, ale tutaj wybór nie był aż tak mocno trudny. Zwycięża a Michał Domański za komentarz: Kiedy usłyszałem, czego dokładnie oczekujesz od nas w tym konkursie, to w zasadzie od razu wiedziałem, jaki film, jaki fragment filmu zaproponuję. Łowienie szczupaków na lekki spinning, vlog siedemdziesiąt osiem, to mój faworyt, a szczególnie od czwartej minuty dziesięć do mniej więcej czwartej minuty pięćdziesiąt. Wyciągnąłeś już pewnie setki szczupaków, tysiące okoni i pewnie stony białorybu, a w tym fragmencie jest coś magicznego. Radość i zachwyt jak u mojego syna, ten specyficzny ton w głosie i szybkie mówienie, kiedy tuż pod powierzchnią pojawia się ryba. Serce pewnie zaczęło ci szybciej bić i uradowany jak dziecko szybko próbujesz zainteresować szczupłego swoją przynętą. Zachowałeś się jak każdy z nas, normalnych wędkarzy, każdy z nas miał i będzie miał takie sytuacje, w których kiedy tuż pod nogami niemal na wyciągnięcie ręki pojawia się nieoczekiwanie ryba, w opowiadaniach ryba życia z takim okiem, prawie jak Moby Dick, jak mityczny jednorożec, jak złota rybka, jak syrena, a tu <clears throat> chaotycznie rozwijane plecionki i odprowadzenie wzrokiem tonącej przynęty bezcenne. Szczęście było tak blisko i tak daleko. To moment, kiedy nerwowo wrzuca się przynętę w nadziei, że może weźmie, może walnie, może będzie. A tu nic. Zostaje jednak coś, co może być początkiem pięknej historii. Takie przygody opowiada się znajomym po kiju, takie rzeczy pamięta się najdłużej. To, czego się nie złapało, co się zerwało i co spadło, napędza nas do kolejnych wypadów. Przyspieszony puls i lekko spocone dłonie. Jeżeli nadal to czujesz, to jesteś wędkarzem. Czasami nie chodzi o to, żeby złapać króliczka, ale żeby go gonić. Jak przestaniesz to czuć, to już przepadłeś. Pozdrawiam. Dokładnie, dokładnie tak, Michale. Święte słowa, coś, o czym rozmawiam bardzo często. Wiele razy mnie pytacie, czemu tak mi się trzęsą ręce przy takich klenikach, czy przy takich małych rybach. To jest niesamowita radocha, to jest frajda i dla wszystkich tych, którzy mówią, że wędkarstwo jest nudne, ja zawsze odpowiadam, że wędkarstwo to są takie emocje, że nie macie zielonego pojęcia, co tracicie. Pewnie czasami to jest relaks, pewnie czasami to są nudy, kontakt z przyrodą, odpoczywanie, cieszenie się naturą, ale wiele, wiele, wiele razy to są niesamowite emocje, których nie da się zastąpić niczym innym i rzeczywiście w momencie, kiedy przestaną mi się trząść ręce, w momencie, kiedy zniknie wędkarski skurcz, w momencie, kiedy przestanę się jarać tym wszystkim, to wtedy całe wędkarstwo nie ma sensu. Także dzięki wielkie, Michał, odezwij się do mnie na fanpage'a, myślę, że znasz adres, jeżeli nie, link do niego jest w opisie, odezwij się do mnie, a ja podrzucę dla Ciebie nagrodę już niedługo.
Mimo wszystko dzięki wielkie za wszystkie komentarze, gratulacje Michał raz jeszcze, a to, tak jak mówiłem, ile będzie konkursów i jakie będą nagrody, to już zależy tylko i wyłącznie od Was, od Waszego zaangażowania. Co w najbliższym czasie? Pytacie mnie coraz częściej o live'y. Live'y są na wykończeniu. Zmieniałem format live'ów czterdzieści tysięcy milionów razy. E, dość tego, dlatego pracujemy nad tym, żeby to wyglądało już porządnie, raz a dobrze. Na ten sezon nie będzie potem więcej zmian. Ma to wszystko dobrze działać, ma to wszystko dobrze wyglądać i na tym pracujemy. Powoli kończę i być może skończę to już w tym tygodniu, ale w sobotę nie pojawi się live, dlatego że w sobotę ruszam do Warszawy na targi rękodzieła wędkarskiego, na które Was bardzo serdecznie zapraszam. Słuchajcie, rękodzieło w Polsce to jest gigantyczna rzecz, naprawdę. Nie dość, że mamy niesamowicie utalentowanych rękodzielników. Niektóre przynęty, które robią chłopaki w piwnicach czy w stodołach, dosłownie biją na głowę wszystko to, co mamy na rynku. Także no niesamowite rzeczy można znaleźć na takich targach. Do tego podlodówka, do tego mm, pstrągi, trocie. Oh. Masa, masa, masa fajnych rzeczy będzie na pewno, a, także zapraszam Was bardzo serdecznie. Ja będę tylko w sobotę, ale zabieram ze sobą kamerę oczywiście i nagram odcinek dla Was tych targów, także ten odcinek zobaczycie w najbliższym czasie. Podlodówki u mnie na razie nie będzie, jest za ciepło. Mimo tego, że jest troszkę przymrozków, to bardzo dużo śniegu pada, no a to sprawia niestety, że te jeziora zamarzają wolniej. I na razie nie da się wejść, na razie nie ma bezpiecznego lodu, nawet na tych małych, maleńkich jeziorkach. Jak tylko będzie lód, oczywiście na ten lód ruszam. Tak jak wspominałem, w najbliższym czasie też wyjazd na ten nowy gatunek i z tego też będzie odcinek, także już w najbliższym czasie możecie się spodziewać kilku odcinków. A do tego mam tutaj dwa wielkie pudła wypchane różnym sprzętem, bardzo różnym, o którym też sobie pogadamy w najbliższym czasie na odcinku. No i cały czas myślę, czy zrobić podsumowanie sezonu dwa osiemnaście. Dajcie mi znać w komentarzach, czy chcecie takie podsumowanie. Jeżeli tak, to na pewno takie podsumowanie również w styczniu się pojawi. I mam bardzo dużo, ja wiem, że często mówię, że mam bardzo dużo planów, <laughs> ale mam, mam, mam naprawdę bardzo dużo planów. Wiele z nich jest prawie już na wykończeniu. A to są duże rzeczy. To są naprawdę duże rzeczy, które dużo zmienią w moim wędkarskim życiu i myślę, że wy również będziecie bardzo z tego zadowoleni. Ile z tego mogę wam zdradzić w tym momencie? Nie wiem, ilu z was wie, że mam stronę internetową fishing with ace kropka p l. W zeszłym sezonie nie pojawiło się tam praktycznie nic. I żeby tak was nie zostawiać z niczym, no to mogę wam zdradzić, że już wkrótce pojawi się zupełnie nowa strona. Zupełnie nowa strona, dostosowana do komórek, tabletów, inny wygląd zupełnie, masa nowych rzeczy i będę robił wszystko, żeby regularnie pojawiały tam się naprawdę fajne teksty, zdjęcia, testy a, i tak dalej, i tak dalej. To zobaczycie już w najbliższym czasie i przy tym spędzam teraz bardzo dużo czasu. Natomiast to jest tylko jedna rzecz.
Ech, no i chciałbym, chciałbym wam powiedzieć, ale, ale jeszcze nie mogę. Już niedługo w najbliższych odcinkach zdradzę wam coś, co myślę, że sprawi, że będziecie mieli taki wędkarski skurcz przez bardzo, bardzo długo. I to nie jest pomysł na koniec roku, to nie jest pomysł na wakacje, to jest pomysł na początek lutego. Kto się domyśli, super. Kto nie, dowiecie się już bardzo, bardzo niedługo. Teraz dość gadania na dzisiaj. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Dzięki wielkie. Ja zabieram się za montaż kolejnych odcinków i trzymajcie kciuki, żeby na targach było fajnie. Trzymajcie kciuki, żebym połapał ten nowy gatunek. I trzymajcie kciuki, żeby mazurskie jeziora zaczęły zamarzać jak najszybciej. To widzimy się już niedługo na lodzie. Dzięki wielkie i do zobaczenia.